Wędrówkę po ziemi strzyżowskiej najlepiej rozpocząć od filmu, który pomoże Państwu ułożyć, jak w zabawie w puzzle, cały obraz powiatu strzyżowskiego, bądź poznać tylko niektóre jego elementy. Malowniczo usytuowane w Dolinie Wisłoka miasto o bogatej historii, Strzyżów, znajduje się w centrum układanki. To jedno z najpiękniejszych miast Podkarpacia z bogatą ofertą, nawet dla wybrednych gości. Nieopodal Strzyżowa leży gmina Czudec. Osobliwością czudeckiego rynku jest XV-wieczny barokowy kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Zabytkowe podcienia drewnianych domów tworzą niepowtarzalny klimat tej niewielkiej miejscowości. Wysokie walory krajobrazowe są mocną stroną Niebylca. Gmina ta jest dobrą bazą wypadową zarówno dla piechurów, jak i dla zmotoryzowanych. Na trasie ze Strzyżowa do Krosna wyrasta gmina Frysztak. Położona na wzgórzu miejscowość znana jest w okolicy jako turystyczne miasteczko z kościołem w tle. Zabytkowy rynek, w centrum którego króluje pomnik patrona miasta świętego Floriana, stare podziemia, kryją niejedną tajemnicę. Stąd tylko 5 kilometrów do Wiśniowej. Wieś ta za sprawą Mycielskich stanowiła w XIX wieku regionalne centrum kultury. Na stokach wzgórz Gwoźnicy Górnej wybitny polski poeta Julian Przyboś znalazł swoje natchnienie. Nasza współczesność wyrasta z przeszłości. Jest jej kontynuacją. Rozumieją to szczególnie artyści, twórcy tej ziemi. Ci, którzy już odeszli, mieszkają w naszej pamięci. Ci współcześni tworzą. Są wśród nich Roman Górka, Józef Franczak, Agnieszka Tuleja. Ich dzieła są świadectwem naszej kultury. Wiara, natura i człowiek, jego relacje ze światem zewnętrznym. To tematy, które wciąż inspirują nie tylko ludzi sztuki. W Muzeum Regionalnym w Strzyżowie i w Muzeum w Szufnarowej znajdują się tego dowody. Rękodzieło artystyczne i przedmioty codziennego użytku to ślady zwykłej codzienności ludzi stąd.
Ta ziemia u słońca, jak ją określa poeta Julian Przyboś, jest źródłem głębokiego pojmowania i rozumienia małej ojczyzny. Ziemia strzyżowska to otwarta księga historii. Dawna siedziba rodu Skrzyńskich i Wołkowickich w Strzyżowie oraz potężny niegdyś zespół pałacowy w Czudcu są świadectwem narodowej kultury. Ślady przeszłości odnajdujemy też w dworze w Babicy i w Żyznowie, gdzie obecnie mieści się Państwowy Dom Dziecka. Przed wejściem do pałacu zachowała się pierwotna kompozycja podjazdu z owalnym gazonem pośrodku. Niewielkiego dworku w Kobylu strzegą stare drzewa, podobnie jak w Godowej. Dawna rezydencja Dydyńskich to dziś siedziba Muzeum Regionalnego. Dwór w Nowej Wsi Czudeckiej i w Wiśniowej na trwałe wpisały się w krajobraz powiatu. Żegnamy stare, zabytkowe dwory i pałace, spacerując aleją grabów. W ich cieniu żył i tworzył kompozytor Zygmunt Mycielski. Poszukiwacze mrocznych tajemnic bez trudu odnajdą drogę do Stępiny. Pamięć o wydarzeniach z czasów hitlerowskiej okupacji mieszka w tych tunelach. To tu, jak podają źródła historyczne, spotkał się Hitler z Mussolinim w 1942 roku. Wśród wzgórz ziemi strzyżowskiej ukryto kilka wojskowych obiektów militarnych. Jeden z owych schutzräumów znajduje się pod Żarnowską Górą.